Paweł Kukiz i zespół Piersi będą gwiazdą jubileuszowej dwudziestej edycji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wałbrzychu. Już ósmego stycznia wolontariusze będą zbierać pieniądze, które zasilą konto Fundacji Jurka Owsiaka. Wałbrzyska impreza będzie miała miejsce na terenie Galerii Handlowej Wiktoria. Podczas dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wolontariusze będą zbierać pieniądze na zakup nowoczesnego sprzętu do ratowania wcześniaków oraz pomp insulinowych dla ciężarnych kobiet z cukrzycą. Do sztabu prowadzonego przez Wałbrzyski Ośrodek Kultury zapisało się osiemdziesiąt osób, które już od szóstej rano pojawią się na ulicach miasta. W tym roku finał WOŚP nie odbędzie się wzorem lat ubiegłych na wałbrzyskim rynku. Scena zostanie ustawiona na terenie Galerii Handlowej Wiktoria, która jest współorganizatorem imprezy. Podczas dwudziestego jubileuszowego finału zaprezentują się zespoły taneczne i wokalne. Nie zabraknie również występów teatralnych, pokazów ratownictwa medycznego, szkoły bezpiecznej jazdy, a także walk bokserskich. Gwiazdą WOŚP będzie Paweł Kukiz oraz zespół Piersi ze swoimi przebojami Zośka czy Nie gniewaj się Janek. Nie zabraknie również licytacji orkiestrowych gadżetów oraz rzeczy przekazanych przez wałbrzyskich celebrytów i artystów. Podczas finału będzie można oddać krew dla potrzebujących czy wysłuchać laureatów konkursu Wałbrzych ma talent. Koncert zakończy się pokazem pirotechnicznym Światełko do nieba. W zeszłym roku wałbrzyskim wolontariuszom udało się zebrać prawie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Organizatorzy liczą, że wynik ten zostanie pobity.